No i z- dzisiaj gramy z... Co byśmy sobie tu pograli? Hmm, pomyślmy. Gramy dzisiaj Robloxa. No i mm, co byśmy sobie tu nagra y, pograli? Hmm, pomyślmy. Może jedna prędkość co sekundę obby. Ja wam... Mm, ja nie wiem, co to jest za gra, bo ja nigdy jej nie gram, ale chyba co sekunda się dostaje tak jak w tamtym, że musieliśmy skakać i tylko, że teraz nie wiem. Widzowie. Widzowie. A, będzie nam... A, dobra, pominąłem. Dobra. Zobaczymy, co można sobie tu w ogóle kupić za Robux. O nie, to jest za drogo. To trochę drogo. A, ja wiem, co tu trzeba zrobić. Trzeba tu chodzić. O no. Puh. Nie, przegrałem, widzowie, o no. Yy, można też tu chyba koło zakręcić. czternaście. Nie, widzowie, ja nie chcę wydawać, widzowie, Robuxów, dlatego że yy, potem cały czas stracę, widzowie, nie. Dobra, widzowie, ja wiem chyba, co tu trzeba. Na razie nie, nie wystartujemy w wyścigu, bo jestem, yy, bo nie mam dobrej rzeczy. O, można. O ja. Ja sobie kupiłem, znaczy nie kupiłem, tylko z prezentów otrzymałem to. Można chyba kupić yy, więcej prezentów, że można. Uuu, nie. Mogliśmy yy, inaczej. Ojej. Co, co, cały czas.
Dobra. Wygram to. Mamy. Co możemy, możemy sobie jakiegoś yy, zwierzątko chyba kupić. Tak, za jednego. Mamy królika. To jest trzeci, nawet dobrze. Musimy go tylko teraz wyposażyć. Mamy już mamy pięćset prędkości. My jacy mocni jesteśmy. Patrzcie na niu, niu, niu. Sprawdźmy w ogóle, co ile są te y, prezenty. Tylko nie wiem, gdzie to się sprawdza. To nie. O, tu można sobie chyba coś kupić. Zobaczmy, co można sobie tu kupić. Za drogo, za drogo. Czekajcie, zobaczymy, ile kosztuje dziesięć tysięcy prędkości. Nie widzę, a tutaj jest za drogo. To, ale to jest za drogo, widzę. dziewiętnaście tak średnio. No widzowie, tak średnio bym wydał pieniądze, bo Robuxy, bo jak będziecie zostawiać więcej subskrypcji pod moim kanałem, to będę wydawał dużo Robuxów. Wiecie, rob-, wiecie, widzowie, bo jeszcze te Robuxy trzeba kupować, a ja sobie kupuję z moich pieniędzy, znaczy jakbyście zostawili suba i lajka, to będę wydawał więcej Robuxów. Znaczy, mogę wydawać więcej Robuxów, bo mam ich sporo i na... Bo ostatnio sobie kupiłem pakiet. Yy, ostatnio sobie kupiłem pakiet. Za te Robuxy. No bona, takie, taką kartę podarunkową. To jest za Robux. O nie, widzowie, prawie byśmy byli, wygraliśmy, o nie. O, dywan kosztuje bardzo dużo, ja nie wiem, czy będzie nas na to stać. Znaczy będzie stać na to, bo ja mam e, prawie, prawie tysiąc Robuxów. Bo wydałem na coś. Widzowie, Ja myślałem, że... Znaczy dobre było kupienie Robuxów. O nie, widzowie, przed samym wstępem. O nie. Lecimy z tematem. Dobra. Dobra, widzowie, to by było już na tyle. Czekajcie, widzowie, jeszcze wam pokażę, ile mam Robuxów tak w ogóle. A, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, no dobra, ale widzowie, jakbyście chcieli mnie poszukać, no to tak ja wyglądam, jak coś, to ja wam pokażę mój profil. Bez problemu. No to dobra, ja się nazywam tak. Jakbyście nie wiedzieli, to na YouTubie mam jeszcze quizy, tam możecie odpowiedzieć. Możecie odpowiedzieć. Ja się nazywam, tutaj macie nazwę, tutaj macie awatara. Zobaczymy sobie. Ja wam teraz pokażę, za ile to kupiłem. Patrzcie, ile, za ile kupiłem ten łańcuch. Ten łańcuch jest mój, ja go kupiłem za tyle. Ja go, ja kupiłem ten łańcuch, patrzcie, za ile ja go kupiłem. Za dwieście czterdzieści dziewięć robuxów, widzowie. Jeszcze tu jest laska jakaś. To ja ją kupiłem. Ja jeszcze wam... Bo, bo ja już ją kupiłem i... A tego, to zwierzątko ja je kupiłem też. I one kosztowało gdzieś sto robuxów, widzowie. Takie drogie wszystko jest, widzowie. No dobra, widzowie, jakbyście chcieli mnie zaobserwować na Robloxie, to ja przy... dodać mnie do znajomych, czy coś tam, no to ja odpowiem, widzowie. Ja zawsze jestem aktywny na Robloxie, a jakbym nie był aktywny, no to w każdym dniu mniej więcej jestem aktywny. Czekajcie, bo coś mi tu przyszło. A, bo ktoś mnie tutaj zaprasza, widzowie. No to widzowie, jakbyście chcieli zostawić subskrypcję, to tam są przyciski. Jak będziecie zostawiać subskrypcję, to będę wydawał więcej Robuxów. No i to by było już na tyle. Trzymajcie się, pa pa. Trzymajcie się, pa pa.